Opuściliśmy apartament, idziemy oddać klucze i zaraz szybko jedziemy na dół do Puerto Rico i szukać przystani z łodziami, bo chcemy się dostać do Puerto de Mogan. Jesteśmy na przystani w Puerto Rico. Za dwadzieścia minut będzie łódka. Kupiliśmy bilety stąd do Puerto de Mogan. To jest pół godziny. Tam sobie pobędziemy z trzy godziny, na plażę pójdziemy, a potem wrócimy statkiem do Arguineguin, takiej miejscowości kawałek za... To jest chyba te Arguineguin, to jest chyba tam, gdzie wczoraj... Arguineguin, gdzie wrócimy statkiem, to jest chyba to, co myśmy tam wczoraj jedli na tej ławce. Tak mi się wydaje, że to jest to, tam gdzie ta plaża była. No cały czas takie zamglone słońce, ale co poradzić. Z tyłu trochę widać tę górę w środku tego Puerto Rico. Ale myśmy dużo wyżej tam podjeżdżali. Ona jest schowana, ta góra. Nie widać tego aż tak. Weszliśmy na statek. Rowery tu na dole, pod schodkami. Młody chce tu zostać. Ja idę na górę. Bo może jakieś widoki ładne będą. To jest to miejsce, gdzie jest zabetonowana droga. Widać tą ścianę i przez to nie można tą drogą jechać do Puerto de Mogan. Tam jest uszkodzona droga i została zabetonowana. I tutaj kawałek dalej widać tą, tą drugą ścianę. Dopływamy do tego Puerto de Mogan. Rzeczywiście pół godziny tylko, na szczęście nie zabrało to za dużo czasu. Pokręcimy się, to pójdziemy na plażę. Tak przeszliśmy od, od przystani. Tym Puerto de Mogan bardzo ładnie tu jest. Takie, taka zabudowa kanaryjska tam. Bardzo fajna. A tu gościu przy plaży robi takie portrety. No i zbiera kasę za to. Trochę śmierdzi ten piasek glonami. Ale ładne zrobił. Plaża w Puerto de Mogan.
Spróbujemy tam gdzieś może się ulokować. Zamoczyłam stopy w wodzie, ale powiem szczerze, że jest tak zimna woda. <laughs> Ja pamiętam na Teneryfie sześć lat temu, siedem lat temu byliśmy, to w oceanie to na przełomie lipca, sierpnia była tak zimna, że ani razu się cała nie zanurzyłam. <laughs> Więc tym bardziej w styczniu. Młody tam przebiera buty. Wiktor sobie znalazł zajęcie i kopie kamienie z, na plaży.
Co mam robić?
No tak, tak. Idziemy zaraz na lody.
Jesteśmy w miejscu jakimś.
<laughs> No takie miejsce widokowe w tym Puerto de Mogan, no.
No, zjedliśmy tam lody jakieś. Yy, mm.
I za jakieś pół godziny mamy statek, zaraz buty sobie przebierzemy z klapków i będziemy tam na przystań się kierować.
Tak. Yy, tutaj jest yy, ocean.
Kupiliśmy kijek chiński u Chińczyków. Za ile tam? dziesięć i pół eurusia daliśmy za ten kijek, bo już mi się popsuł poprzedni kijek i już nie miałam czasu przed wyjazdem się tym zajmować. Taki nie jest za długi, ale akurat. Dobra.
Próbowałam jadąc <laughs> robić film, ale trochę się boję, że gdzieś tam zahaczę coś i albo się przewrócę i tak ciężko jak się jedzie. Zaraz będziemy mieli statek, piętnasta czterdzieści pięć i odpływamy z tego Puerto de Mogan. A rzeczywiście ładna miejscowość. Takie domy w stylu kanaryjskim. To te z tymi oknami. Wracamy z Puerto de Mogan statkiem. Najpierw będzie postój w Puerto Rico, a potem my do Arguineguin jeszcze kawałek dalej. Bo tak stwierdziliśmy, że nam będzie wygodniej. Dzisiaj na leniuszka trochę. Dotarliśmy do Arguineguin i mamy kilkanaście kilometrów do noclegu, ale to właśnie fajnie. Bo wczoraj nas trochę kości bolały, to sobie dzisiaj tak na luzie. Jedzie, jedzie, jedzie. No, jedź, jedź. I pojechał. No. Tam jedziemy. Jak jechaliśmy teraz przez te górki, to taka ekipa szosowców nas mijała, dziesięć osób i tam dwie laski były i te laski to równo dymały z tymi chłopakami, ale my nawet na tych elektrykach nie byliśmy ich w stanie ścignąć. Pojechali już, kurde, nawet ich nie widać. Przegonili nas, no. Tak pod górę zapierdzielali chyba, nie wiem, z dwadzieścia na godzinę pod górkę, nie? Ale taki ostry podjazd. No, my już zaraz na miejscu będziemy, to mamy blisko. Kurczę, szkoda, że nie ma ostrego słońca. Bo jest takie to y, słońce, ale z drugiej strony przynajmniej nie ma upału, bo tak to byłby upał. No i co? Dobra, czekam, aż młody wróci. I to są właśnie te ekipy, kurde, które dymają, <laughs> że my ich na elektrykach ścignąć nie możemy. Kuźwa. Trening.
Jedź, jedź. Jesteśmy już na kwaterze w Maspalomas, jakieś dwa czy dwa i pół kilometra od plaży, ale tak wybraliśmy takie, takie prywatne kwatery. Teraz to nie jest taki apartament w jakimś hotelu, tylko taka prywatna kwatera i to było tanie. Yy, zaraz sprawdzę cenę. Kosztowało to sto dziewięćdziesiąt jeden złotych, około czterdzieści euro, czyli połowę z tego, co tam płaciliśmy za Puerto Rico. A w ogóle to powiem, że tam w tym drogim apartamencie, gdzie spaliśmy ostatnią noc, nie było ciepłe, ciepłej wody i ja myłam włosy w zimnej wodzie, więc byłam wkurzona jak nie wiem co, bo nie dość, bo tak naprawdę zapłaciliśmy osiemdziesiąt euro, ale jeszcze przecież dopłacałam za, za kolację, bo tam mieliśmy w, tym, w tej cenie śniadanie, ale dopłacałam za kolację dwadzieścia cztery euro, więc to, <laughs> więc to kosztowało ponad sto euro za jedną noc za nas dwóch i nie było ciepłej wody. Normalnie taka chłodna woda, dla mnie to była zimna woda, nie mogłam normalnie wejść pod prysznic, a tutaj zapłaciliśmy połowę z tego, śniadanie też jest w cenie i jest gorąca woda, jest naprawdę fajnie. Ja wolę takie prywatne kwatery, szczerze mówiąc. Dobra, w każdym razie y, dotarliśmy do tego Maspalomas, tutaj w, w dzielnicy Maspalomas śpimy, a jutro mamy taki dosyć długi dystans, także dzisiaj będę się starała pójść spać z młodym wcześniej, żeby go pogonić, żebyśmy jakoś tam koło dziesiątej najpóźniej wyjechali, bo tak z sześć dych mamy do zrobienia i musimy do, do Las Palmas dojechać yy, na następny nocleg. Także to tyle na ten dzień.